pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt.
Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o
Dajesz, Marcin, dajesz, Jula! Dawaj cztery dziewięć! Dawaj Tomek, dawaj Ada!
Dalej Julek, dalej Kaśka!
Brawo czterdzieści dziewięć!
Que hoje vai rolar o tchê tchê.
Power, power is back.
Dziękuję pięknie i kolejna prezentacja taneczna. Czacza.
Dalej Julek!
Marcin, dajesz!
Dziękuję pięknie. Parę numer dwadzieścia jeden w kategorii czternaście piętnaście lat w C-klasie w tańcach latynoamerykańskich. Para numer dwadzieścia jeden proszona jest do sędziego głównego. Para numer dwadzieścia jeden, czternasto-piętnastolatki klasa C. Proszona jest do sędziego głównego. A teraz kolejny taniec.
Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart for every gain to taste the sweet. I faced the pain. I rise and fall, get through it all. This much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are a heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment in time, I will feel eternity. You're a winner for a lifetime. When you see
I dziękuję pięknie. Raz jeszcze wzywamy parę numer dwadzieścia jeden. Para dwadzieścia jeden z kategorii czternaście piętnaście lat klasa C proszona jest o zgłoszenie się do sędziego głównego.
I dziękuję pięknie, a przed nami ostatni taniec pierwszej części dzisiejszego turnieju. Tym samym gorąca prośba do wszystkich finałowych par, abyście byli gotowi do wyjścia na parkiet, do ogłoszenia wyników od razu po zakończeniu rywalizacji. Czas!
Dajesz, Julek, dajesz! Dajesz, Julek, dajesz!
I dziękuję pięknie, wielkie, wielkie brawa. Pary zakończyły rywalizację. Dziękuję również komisji sędziowskiej. A przed nami, drodzy Państwo, już tylko ogłoszenie wyników. Za chwilę poznamy zwycięzców każdej z kategorii, które rywalizację w pierwszej części turnieju zakończyły. Przypominam parom, które oczekują na rozpoczęcie drugiej części ze względu na opóźnienie. Jesteśmy wdzięczni, że tak licznie do nas pary